Budynek został wybudowany w niespełna trzy lata za kwotę wkładu własnego gminy trzech milionów złotych. Pozostałe środki są to środki rządowe w kwocie trzech milionów i dwóch milionów siedmiuset tysięcy Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska w Warszawie. Także za niewielką kwotę wybudowaliśmy piękny obiekt, sto trzynaście, tysiąc, tysiąc sto trzynaście metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, kubatura sześć tysięcy czterysta dwadzieścia pięć metrów sześciennych. Mieszczą tu się wszystkie referaty, Urząd Stanu Cywilnego, który dotychczas był w odrębnym budynku, geodezja, G O P S, te, te instytucje, te referaty, które były porozrzucane po całych Maciejowicach, są teraz w jednym obiekcie, także mieszkańcy będą mogli w jednym budynku być obsłużeni i załatwić swoje sprawy. Budynek jest nowoczesny, tak jak to widać, jest, jest pełna rekuperacja, wszystkie pomieszczenia są szczelne. No myślę, że będzie to budynek na lata, będzie służył mieszkańcom przez długie lata, będą za- mogli załatwić swoje sprawy w odpowiednich warunkach i w takim urzędzie, na taki urząd czekaliśmy wszyscy.